Seria Flash, czyli tusze do rzęs i linery o kolorowej formule. Kolorowe tusze do rzęs Flash Lash od Golden Rose to niezastąpiony wybór dla każdej miłośniczki makijażu. Wcześniejsza gama ośmiu kolorów została uzupełniona o trzy nowe wersje kolorystyczne: śliwkę, bordo oraz czekoladę. Makijaż na co dzień, makijaż wieczorowy czy na specjalne wydarzenie, takie jak festiwal. Wszechstronność zastosowań tego tuszu pozwala na łatwe uzyskanie efektu, niezależnie od okoliczności. Każdy tusz Flash Lash posiada swój odpowiednik w postaci kolorowego linera. Przed Wami Flash Liner, czyli liner o lekkiej i mocno napigmentowanej formule, która nadaje intensywny kolor. Bardzo cienka, elastyczna końcówka ułatwia aplikację produktu, dając możliwość naniesienia różnorodnych, nieskazitelnych kresek. Podobnie jak w przypadku tuszy Flash Lash, kolorystyka produktu została wzbogacona z ośmiu do, uwaga, dwunastu kolorów. Dwunastym kolorem jest kolor czarny, który jako jedyny nie ma odpowiednika w postaci tuszu Flash Lash. Tak prezentują się swatche, jeśli chodzi o zestawienie kolorystyczne wszystkich linerów z serii Flash.
Tak.
Nawet najprostsza stylizacja nabiera nowego wymiaru dzięki zastosowaniu kolorowych akcentów.